Cześć wszystkim, witam Was na kanale Booknięte, ja jestem Gabrysia. W dzisiejszym odcinku chciałabym z Wami pogadać o książce, która nie była taka popularna w Polsce chyba. Ja przynajmniej się nią wcześniej nie spotkałam, a jest książką naprawdę dobrą, jak dla mnie. Jest to książka Cierń. E, na początku powiem fabułę, a potem opowiem, e, jakie są według mnie jej plusy, minusy i co o niej uważam. E, ogólnie ostrzegam, że będą spoilery w tym na pewno. Postaram się, żeby nie było w omówieniu fabuły, ale na pewno w opinii i tam dalszym podsumowania będzie ta, będzie, będą te spoilery, nie? E, jeszcze zanim zacznę, to powiem tylko tyle, że wiem, że mam pewnie złe światło, bo w ogóle nagrywam w innym pomieszczeniu niż zwykle będę nagrywać, bo e, jestem na wyjeździe i nie mam innej możliwości. To po pierwsze. Po drugie, e, jeżeli jakoś źle mówię, to dlatego, że jestem przeziębiona. Mam bolące gardło i mam katar, więc możliwe, że inaczej mówię niż zwykle. I to chyba wszystko. Mam nadzieję, że teraz nie będę miała tego odbicia, że będę miała odwrotnie nagranie. Bo tak miałam na wcześniejszych filmach, że miałam jakby w odbiciu lustrzanym, wiecie, o co chodzi. Dobra, no to y, książka nazywa się Cierń. Tu ją wkleję, albo tutaj. Historia opowiada o... Jest to taka książka, która jest inną wersją, nową wersją Śpiącej Królewny. Poznajemy Ropuszkę, czyli bohaterkę, która pilnuje wieży, w której jest coś zamknięte. Domyślamy się, że jest to Śpiąca Królewna, ale nie jest nam to w ogóle powiedziane. I ona siedzi w tym, tej wieży od tysięcy lat tak naprawdę, w sensie tam chyba z tysiąc lat siedzi. Oni tam mówią, że przynajmniej czterysta potem ogarniają, ale ona jeszcze żyła wcześniej w tej wieży. I zaczyna się od tego, że przyjeżdża do niej rycerz, który chce po tych latach, kiedy ona myślała, że wszyscy zapomnieli o tej wieży, że nikt nie będzie chciał przyjeżdżać, ale jednak on chce królewnę zamkniętą w wieży uratować. Poznajemy przy okazji historię Ropuszki oraz poznajemy, yy, mamy dwie linie czasowe, jedną, którą ona gada z rycerzem, a jedną, w której ona przedstawia nam swoje życie, w sensie narrator przedstawia nam jej życie. Czyli to jest historia o y, dziewczynie, która została po prostu y, potężne stworzenia podmieniły ją w kołysce przed porodem, przy poro- po porodzie, bo matka, bo nie było możliwości tam normalnie coś tam wsadza, jakieś tam srebro czy coś, żeby te nie mogły podmienić, a oni tego nie wsadzili, bo matka umierała przy porodzie, więc ją y, podmienili. I ona ma za zadanie pokonać tego stwora, który zamiast niej jest tą królewną. Tak w skrócie. Tylko że ona, tylko że to polega na tym, że poznajemy tą historię, co się stało, że ta królewna została zamknięta w tej wieży, a potem poznajemy, jednocześnie poznajemy historię, jak ona jest uwalniana. I ta królewna nie jest zwykłym człowiekiem, jest bardzo agresywnym stworzeniem, które ogólnie bawi się, jest po prostu agresywne i to go bawi. Zabija ludzi i dzięki temu się, i się śmieje przy tym, bo to takie zabawne. Więc poznajemy dwie historie. Historię Ropuszki, jak była młodsza i tam poznajemy, dlaczego, co się dzieje i jak ona się uczy, pilnuje tej królewny i potem ją zamyka w wieży, bo jest taka niebezpieczna. I poznajemy drugą linię fabularną, w której rycerz próbuje ją uwolnić. Ale to w sumie wszystko. Ogólnie teraz przejdę do... To jest bardzo, bardzo krótki odcinek, mi się wydaje. Przejdę teraz do plusów i minusów.
Eee, plusy to jest na pewno, że ta, ta książka jest pisana jak baśń, tak naprawdę. W szczególności pierwszy rozdział, który jest super napisany. Eee, widzimy ten przepływ lat, jak ona siedzi przy tej wieży, co się dzieje, tam budowali drogę ludzie, potem uciekali ludzie, potem ludzie zniknęli, potem znowu się pojawili, potem coś tam. Jest to świetnie pokazane, świetna taka właśnie baśniowy klimat. Widzimy tą ropuszkę, która się boi, żeby tylko nie wleźć do tego lasu, a ten cierniowy płot, który ona stworzyła, od tego nazwa cierń, od tego cierniołego płotu, który otoczyła cały ten ogród. No i jest to świetnie napisane, jest taka mroczna baśń i też mamy ten świat, który jest też pisany tak bardzo baśniowo, bo nie poznajemy go do końca, poznajemy bardzo mało aspektów tego świata, ale jednocześnie jest on taki realistyczny, w sensie możemy się w niego wgryźć, że tak jak, tak jak na przykład jest w baśniach, może nie, że w filmach e, Disneya pierwotnych, ale ogólnie w baśniach, że widzimy na przykład, że nie wiem, że jest kapturek, którego, z, nie wiem, który wilk udaje babcię, ale dlaczego ten wilk umie mówić, to my nie wiemy, jak to działa, nie? Czy inne zwierzęta też potrafią mówić, czy nie, wiecie, o co mi chodzi. I tu mamy tylko taki mały urywek tego świata, taki bardzo baśniowo pokazany, tak, że dowiadujemy się tylko to, co musimy wiedzieć dla fabuły, ale jest to naprawdę fajne. To też jest moje trochę zastrzeżenie tutaj, do, bardziej do minusów tej książki, że właśnie bardzo mało tej historii wiemy. Mimo tego, że jest bardzo baśniowe, ale ja jednak ten świat ma taki potencjał, to jest tyle wątków wspomnianych tam, że ktoś tam żyje, ktoś przyszedł z normalnego świata, to się łączy z jakimś normalnym światem, tam mamy takie stworzenia i w ogóle, a nie są do końca opisane i to jest dla mnie największy zawód tej książki, w sensie, już mówiłam, że to jest dobre, w sensie to jest fajnie pisane baśniowo, ale jednak ten świat ma taki potencjał, że żałuję, że nie został wyko- wyko- wykorzystany do końca. I to jest naprawdę fajna, taka mroczna wersja tej baśni. Ja bardzo lubię takie rzeczy, że bierze się baśń, czy yy, sławną, czy opowiadanie i robi się z tego nową wersję, że tak powiem. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa po angielsku, ale wiecie, o co mi chodzi. Fajne jest to, że mamy, na pewno, no to jest mroczna wersja i fajne jest to, że y, mamy ten jakby, to nie jest, to jest niby ten sam pomysł, a jednak inny. To jest bardzo fajne podejście. To mi się też kojarzy, że teraz Wiedźmina słucham z tatą. To też mi się tak kojarzy, tam też są takie właśnie Piękna i Bestia, coś, że tu mamy Śpiącą Królewnę, ma bardzo takim, bardzo takim mrocznym klimacie, jak tam coś jest w Wiedźminie, więc to się takim osobom, które lubią Wiedźmina, coś takiego, to się spodoba, bo to jest pod tym względem bardzo dobrze napisane dla mnie. I co mamy? Mamy ten fajny świat, mamy... Yy, a, właśnie, mamy fajne, że mamy te dwie linie czasowe. Jest to tak naprawdę rozdziałami przeplatane i jest to bardzo fajnie napisane, tylko trochę mm, ta druga linia czasowa, w sensie ta z rycerzem, co próbuje uwolnić yy, tą księżniczkę z wieży, jest trochę przeciągana, bo mam parę rozdziałów, w których rozwala płot. W sensie, no niby ja to nie, nie odczułam tego, jak to czytałam, ale teraz jak o tym myślę, to trochę to było za długie. Znaczy, mam wrażenie, że nic te rozdziały tak bardzo do fabuły nie wnoszą, jak on rozwala ten płot, czy gada z nią. Jednak y, jest to y, nam powiedziane i podane i Jak to czytałam, to nie czułam, ale teraz o tym myślę tak trochę, więc yy, no bo ta fabuła Ropuszki i historia dzieciństwa i tego, jak ona tam do, się uczy i, i jest, mieszka z tą królewną w zamku i w ogóle, to jest fajne, to jest bardzo fajne napisane, ale tam jest trochę przedłużana ta druga czas, linia czasowa, mimo tego, że linie czasowe są w ogóle fajnie połączone, ale trochę przedłużana, nie? Jak dla mnie. I co jeszcze mamy? No też mamy jeszcze, że zakończenie jest jeszcze. I ono mnie tak zawiodło. Zakończenie. Zakończenie jest tak, tak, no, bo autorka chyba musiała kończyć. Wydaje mi się, że miała mało czasu i musiała dokończyć na szybko. Albo że jej się nie chciało i napisała tam, ten, nie chciało się myśleć. Nie wiem, bo ogólnie teraz będzie taki totalny spoiler. Yy, mamy tego rycerza, ona go, zgadza się go wpuścić w tej wieży, bo stwierdziła, że spoko, może, może nie będzie musiała tam siedzieć yy, jeszcze przez tysiące lat, będzie mogła robić coś innego. Puszcza tego, że pozwala temu rycerzowi wejść do tej wieży i pokonać tą królewnę. Tylko że on nawet, ona tam się budzi, bo tam ma tam wodę, żeby móc się dostać do tej wieży, tam tą magię trochę narusza, więc ona się potem budzi, atakuje ich. I kończy się na tym, że ona spada z balkonu. Nie, serio mówię. Rycerz, który też ma taki trochę śmieszny charakter, bo on ogólnie mówi, że no nigdy się przecież nie bił, bo nie miał nigdy z nikim i on tutaj który przyjechał, żeby pokazać, że jest kimś i w sumie to nie wie, co on tu chce i czy w to wierzy. Trochę wierzy, a trochę nie wierzy, znalazł w jakiejś książce. No spoko gościek. Nie uważa się tak naprawdę za prawdziwego rycerza, jest takim bardziej, w sensie niby to jest rycerzem, ale nic nigdy nie, nie zrobił, przepraszam za dźwięk. Że bardzo trudno byłoby, żeby on ją pokonał. Tak mi się wydaje, że to był też jej problem. No bo on był taki, że no, on się tak się bardzo mało bił, nigdy nie lubił nikogo zabijać, on teraz mówi, że nie wie, czy ją zabije, czy nie, bo nie wie, czy da radę. No i a ostatecznie ona spadł z balkonu, z balkonu. No i jest to taki trochę zawód. Myślisz, że ona się jakoś odważy, czy może ona w końcu to zakończy, czy może oni odczynią klątwę, która jest i zrobią z niej normalną dziewczynę z tej, tej małej, ona tam ma siedem lat chyba ta fizycznie ta dziewczynka. Ta, więc no myśli, że to jakoś tak głębiej wejdzie, że może jeszcze coś zrobią, a on spadł z balkonu. Nikt by tego nie przeżył. No nikt by tego nie przeżył, ale przecież to jest potwór, który jest baśniowym stworem i możesz zrobić z nim co chcesz. Po drugie, no szanujmy się, to nie jest zakończenie godne tak dobrej książki. No więc to mnie zawiodło, więc ta książka nie jest najlepsza, jaką czytałam. Właśnie powiem, ja nie bardzo się często zawodzę na zakończeniach, taka takie moje spostrzeżenie życiowe, ale ym, jest to zakończenie, które po prostu jak dla mnie nie pasowało, a poza tym książka jest bardzo fajna i serdecznie ją polecam, bo jest bardzo krótka. Ona ma chyba ze sto stron, czy sto dwadzieścia, teraz nie powiem dokładnie, ale myślę, że też dobrze pamiętam, tak to właśnie było. I ona naprawdę opowiada fajną historię, jest taka trochę właśnie w trochę Wiedźmina czy czegoś, takiej mrocznie, No, fajne, to jest, mi się podoba. Mi się bardzo, ja polecam naprawdę do przeczytania tego. Mówię, mówię, i mam parę zawodów, choćby ten świat, który jest niby, że fajny, baśniowo napisany tylko po części, no a jednak mam do niego niedosyt. No i teraz zakończenie. To są takie największe minusy. Nie zauważyłam jakichś takich y, błędów struktury albo czegoś, więc też spoko. Ale też zagraniczne, a w zagranicznych mam wrażenie, ta korekta jest trochę lepsza. No w każdym razie, y, no to ja polecam i dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, napiszcie coś w komentarzach, co myślicie o tej książce, czytaliście czy nie. Y, no i do zobaczenia. Cześć.